Polish Beatbox Battle.
I wbija na scenę Sillver oraz Bieniu! Ogromny hałas dla nich! No, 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 no!
Można dać minimalnie nas hostów w tych dwóch odsłuchach mniej troszkę, dziękuję bardzo.
Ale jest super, ja mam wreszcie fajnie.
No, ale mnie już uszy.
Ja już słyszę.
Fajnie, że tam są, bo przedtem tam nie było, ale teraz tu są głośno.
Uszy. Ale najważniejsze, że oni są i od tego oni są, od tego są oni, żeby robić tutaj battle i wygrywać. Judges, I have a question.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, chill.
Okej.
My bad. My bad.
Ała.
No, papier, kamień, halo, nie śpimy.
Spokojnie, spokojnie. Nie śpimy, lecimy. Raz, dwa, trzy. Kto zaczyna? Okej, zaczyna Sillver, kochani, to jest bitwa o trzecie miejsce. <laughs> Tutaj mamy nawet transparent. Coś pięknego, to jest wsparcie. Bierz Majka, przyjacielu, masz tam Majka. Okej, lecimy z tym, kochani. To jest bitwa o trzecie.
O trzecie miejsce w kategorii solo PBB 2024, więc zróbcie dla tych zawodników, dla siebie, dla jury, dla nas wszystkich tutaj ogromny hałas. Po, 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 po.
O, lecimy z tym! Beatbox na 3, 2, 1!
2, 1!
The killer is coming, so you better go hide. He's been searching all day and searching all night. Run as fast as you can, 'cause there's no turning back. Oh wait, there's nowhere to hide. There's nowhere to hide. Nowhere to hide. The killer got closer, you gotta fight back. And I suggest use all of your strength. You use all of your strength. All strength.
10. Zmiana!
10.
Zmiana!
Stary, ale wiesz, że tak jakby możesz być też na tej części strony. Ja cię zapraszam do siebie, nie? It's an earthquake. Let's make that floor shake. Bitch, take your grab. It's a heavy round. It's an earthquake. Earthquake. It's an earthquake. Let's make that floor shake. Bitch, take your grab. Yeah, it's my last one. Wait. Yeah. Do something else than basics.
Zmiana!
Lecimy powolutku.
10.
Czas! La, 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 la. Cóż to był za pojedynek, cóż to za bitwa, cóż to był za wyrównany poziom, przeogromny hałas dla nich!
Ho, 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 ho!
Sillver versus Bieniu. Chciałbym się już teraz dowiedzieć, kochani, jaki jest werdykt tej bitwy, natomiast dowiemy się na ceremonii wręczenia i rozdania nagród. Jeszcze raz ogromny hałas! Bieniu, Sillver!
Sillver Bieniu!
W kategorii solo na PBB 2024, 20.
Robimy dramę!
edycja. Numer na podium numer 3 zajmuje Bieniu!
To Bieniu!
O la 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 la!
O tak, wielki szacun, wielki hałas, słuchajcie.
Tak jest, zróbmy hałas dla Bienia! I nie zapominajmy! Zróbmy też hałas dla Sillvera!
Brawo panowie, naprawdę, naprawdę, coś pięknego.
Polish Beatbox Battle.